Jestem szefem grupy Blaser w firmie Abplanalp. Firma Abplanalp współpracuje z firmą Blaser od dziewięćdziesiątego czwartego roku, także niedługo będziemy mieli trzydziestolecie, obchodzili trzydziestolecie współpracy. W tej chwili chciałbym Państwu zaprezentować krótkie informacje dotyczące technologii M Q L. Tematem dzisiejszego spotkania będzie zwiększenie wydajności dzięki produktom firmy Blaser w technologii M Q L. Technologia M Q L jest to technologia minimalnego smarowania, jest to skrót z języka angielskiego. Jednocześnie używany jest tożsamy skrót M M S, który jest tłumaczeniem z języka niemieckiego Minimal Schmierung. O czym chciałbym dzisiaj powiedzieć? Chciałbym przedstawić krótkie podstawy tej technologii M Q L i jaka jest inżynieria procesu. Technologia M Q L jest niezwykle ciekawą technologią chłodzenia, różniąca się zdecydowanie od pracy z chłodzeniem przepływowym. Chodzi tutaj o chłodzenie emulsją bądź czystym olejem. Największą i najbardziej istotną różnicą M Q L-a i chłodzenia przepływowego jest to, że M Q L zapewnia smarowanie stratne, bez obiegu chłodziwa. Oznacza to, że w przypadku M Q L natryskiwana jest bardzo mała ilość środka smarnego, który ulega zużyciu podczas całego procesu. Wykorzystywamy, wykorzystujemy w ten sposób od dziesięciu do maksymalnie pięciuset mililitrów środka. Środki smarne do tej technologii to przede wszystkim czyste oleje o bardzo usprawnionej charakterystyce natrysku i bardzo dobrych właściwościach smarnych. Głównym powodem opracowania tej technologii w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku było to, że niektórzy producenci z branży samochodowej chcieli pozbyć się chłodziwa jako czynnika chłodzącego w procesie produkcyjnym. Dlatego też opracowano obróbkę na sucho. Wkrótce jednak zrozumiano, że niektórych procesów nie da się wykonać bez żadnego chłodzenia lub smarowania. Smarowanie minimalne jest zatem optymalnym rozwiązaniem dla takich przypadków. Jak to jest możliwe? Wszyscy zadają sobie pytanie, jak to jest możliwe, że tak ekonomiczne użycie środka smarnego pozwala na chłodzenie procesu obróbki. Podstawowym założeniem M Q L-a jest to, aby nie chłodzić procesu, lecz smarować obszar tarcia i zwiększyć zdolność redukcji powstawania ciepła. Po zastosowaniu dobrze dobranego oleju które jest natryskiwane właściwym narzędziem, generowana jest mniejsza ilość ciepła wskutek tarcia. Najważniejszym celem ograniczenia tego ciepła jest zwiększenie wydajności obróbki. Tak, aby ciepło nie przenikało do obrabianego przedmiotu ani narzędzia, ale było odprowadzane wraz z wiórami. Istotne jest również to, by przejść szerzej do tej kwestii i zastosować wyższą specyfikę maszyny, narzędzi i środków smarnych. Jakie musimy spełnić warunki procesu, żeby zastosować M Q L? Cała specyfika tego procesu polega na odcinaniu ciepła. Żeby to uzyskać, musimy skrócić czas kontaktu narzędzia z obrabianym materiałem, możemy, musimy zwiększyć prędkość skrawania, zwiększyć prędkość posuwu, jak również głębokość skrawania. Dzięki temu uzyskujemy zmniejszenie tarcia, a tak naprawdę polega to na tym, całą główną, główną tajemnicą tego jest to, że czas kontaktu narzędzia z obrabianym metalem, materiałem, przepraszam, jest skrócony. Jakie są w tym momencie wymagania? Żeby cały proces sprawnie przebiegał, muszą wszystkie czynniki, które mają wpływ na ten proces, zadziałać, czyli maszyna powinna być przystosowana do tego typu technologii. Musimy mieć urządzenie, które będzie nam produkowało i wytwarzało aerozol. Musimy mieć odpowiednie narzędzia, którymi będzie podawany to, ten aerozol. Musimy mieć odpowiednio dobrany olej, jak również odpowiednio zrealizowane, ustawione parametry. Tylko ta właściwa kombinacja tych wszystkich czynników umożliwia optymalny proces M Q L. Wielu producentów, którzy stosują proces M Q L, czerpie korzyści. Największą, jedną z większych korzyści jest oszczędność kosztów. Rezygnujemy, stosując tą technologię, rezygnujemy z oprzyrządowania związanego z podawaniem tradycyjnego chłodziwa, oszczędzamy energię, a tym samym zwiększamy swoją produktywność. Mamy również lepszą tolerancję na skórę operatorów, ponieważ jest brak kontaktu z czynnikiem chłodzącym. Również zmniejszamy zagrożenia związane z wielkością aerozolu w powietrzu. Mamy stałą jakość procesu obróbczego. Cały czas mamy suche narzędzia i wióry. W tym momencie mamy, jest to właśnie wartość dodana, jeżeli chodzi o recykling odpadowy. Mamy zredukowane nakłady na czyszczenie obrabianego przedmiotu oraz brak kosztów czyszczenia i suszenia wiórów, zanim oddamy je do ponownej, ponownego przetopu. Mamy ograniczone nakłady na konserwację, nadzorowanie i utylizację chłodziwa. Co jest również ważne, mamy brak zanieczyszczeń tego chłodziwa i brak przenoszenia chłodziwa. Największą jednak zaletą stosowania tej technologii jest dostosowanie maszyny do procesu minimalnego smarowania. M Q L najczęściej stosuje się przy wielkoseryjnym cięciu krawędzi zdefiniowanych geometrycznie. Duży rozmiar serii uzasadnia ekonomiczne zastosowanie M Q L. Dlatego też największymi segmentami przemysłu, gdzie zastosowanie ma ta technologia, jest lotnictwo i automotive. Doświadczenie pokazuje, że proces obróbki z wysoką prędkością, szybkim posuwem i krótkim czasem odkładania narzędzi doskonale wpisuje się w założenia tego całego procesu minimalnego smarowania. Aby pomyślnie wdrożyć smarowanie minimalne, konieczne jest spojrzenie na ten cały proces obróbki całościowo. Obejmuje to w tym momencie maszynę, narzędzie, transport tego aerozolu, dobrze dobrany produkt smarny oraz dobrze ustawione parametry obróbcze. Minimalne smarowanie jest przede wszystkim stosowane przez dużych producentów z branży samochodowej i lotniczej, jednak w ostatnich latach pojawia się również w niektórych innych segmentach rynku i aplikacjach. Większość olejów do minimalnego smarowania można podzielić pod kątem dwóch rodzajów olejów bazowych. Są to oleje na bazie estrów syntetycznych i na bazie alkoholi tłuszczowych. Estr syntetyczny są to oleje, które zapewniają bardzo dobre smarowanie, ograniczając zużycie wskutek tarcia. Firma Blaser w swojej ofercie posiada produkt o najlepszej wydajności pod nazwą Vascomil M M S S E jeden. Natomiast jeżeli chodzi o alkohole tłuszczowe, one są preferowane głównie w obróbce, gdzie kluczowy jest efekt oddzielenia materiału od narzędzia. Ogranicza gromadzenie się materiału i dobrze sprawdza się w obróbce metali miękkich, w tym momencie metali nieżelaznych oraz podczas frezowania i cięcia. Tutaj przykładem takiego bardzo dobrze wydajnego produktu na bazie alkoholu tłuszczowego jest produkt firmy Blaser Vascomil M M S F A dwa. Oczywiście produkt posiada swoje zalety, jak również swoje wady. Na początek może opowiem trochę o zaletach. Tak jak wcześniej wspomniałem, głównie prowadzi, zaletą jest to, że jest odcinane ciepło i uzyskuje się w tym momencie bardzo dużą wydajność procesu obróbki. Tym samym obniża się koszty, nie, nie, nie stosując produktów związanych z chłodzeniem opływowym. Tym samym są niższe koszty związane z wiórami, które są przedstawiane z powrotem do przetopu. Również w porównaniu z obróbką na sucho, poprzez zastosowanie M Q L-a możemy zmniejszyć narosty na, na, na ostrzach. W tym momencie trwałość narzędzia i jakość powierzchni zdecydowanie nam się poprawia. Jeżeli chodzi o wady, największą wadą są wysokie nakłady na doposażenie maszyn, czyli musimy zainwestować w urządzenie do minimalnego smarowania, jak również musimy zainwestować w odpowiednie narzędzie i przyrządowanie, przez co te koszty znacznie wzrastają. Również niezbędna wiedza, która potrzebna jest do spięcia tego całego procesu, no, powoduje to, że za zdobycie tej wiedzy użytkownicy muszą zapłacić. Jakie są metody podawania aerozolu w miejsce obróbki? Są główne, są w ogóle dwa tylko doprowadzenia, możliwości doprowadzenia tego aerozolu. Jest to doprowadzenie zewnętrzne i doprowadzenie wewnętrzne. Jeżeli chodzi o doprowadzenie zewnętrzne, firma Abplanalp posiada w swojej ofercie urządzenia, które możemy zamontować w, w obrabiarkach i korzystać właśnie z, ze stosowania technologii M Q L w, w stosowaniu zewnętrznego doprowadzenia emulsji. Przepraszam, aerozolu. Aerozol podawany zewnętrznie, aerozol podawany jest z zewnętrznej dyszy na obszar obróbki. Metoda ta sprawdza się, jest odpowiednia do łatwej adaptacji w takich rodzajach obróbki jak cięcie, frezowanie, gwintowanie czy toczenie. Zaletami tego zewnętrznego doprowadzenia jest łatwa adaptacja maszyny, niski koszt inwestycji, niewielki koszt adaptacji w konwencjonalnych maszynach. Jest to rozwiązanie łatwe do zastosowania i brak jest konieczności stosowania specjalnych narzędzi. No, jeżeli chodzi o wady zewnętrznego doprowadzania, jest to ograniczona możliwość regulacji zaworów do narzędzi o różnej długości i średnicy, Jest możliwe powstanie takie, tak zwanego efektu cieniowania przez aerozol i przez narzędzie, czyli ten aerozol nie dochodzi jednolicie do obrabianej powierzchni. No i możliwe są straty aerozolu. W przypadku natomiast wewnętrznego podawania aerozolu, aerozol jest przenoszony przez wrzeciono, uchwyt narzędziowy i narzędzie do obszaru obróbki. I metoda ta jest stosowana, gdy używanych jest wiele narzędzi i najczęściej ma to właśnie zastosowanie w obróbce wysokiej klasy do części samochodowych. Zaletami tego doprowadzenia jest idealne smarowanie obszaru obróbki do każdego narzędzia, także w trudno dostępnych obszarach obróbki, na przykład przy głębokim wierceniu otworów. Zaletą jest również brak strat i ewentualne wycieki oleju i ilość środka jest, smarnego jest regulowana dla każdego narzędzia. Wadami jest specja- są specjalistyczne narzędzia wymagane, wysoki koszt inwestycji oraz maszyna, jak również wrzeciono muszą być przystosowane do M Q L. Oczywiście to wewnętrzne podawanie aerozolu możemy zrobić w dwojaki sposób. Zastosowano w chwili obecnej technologię jedno- i dwukanałową. W technologii jednokanałowej aerozol jest produkowany w urządzeniu M Q L i przenoszony jednym kanałem w całości do obszaru obróbki. Natomiast w technologii dwukanałowej olej i powietrze podawane są osobno i przenoszone są przez wrzeciono i mieszane dopiero w uchwycie narzędziowym. Główną różnicą jest to, że miejsce tworzenia aerozolu i sposób jego przenoszenia do obszaru obróbki są inne. Jakie są zalety i wady tego systemu jedno- i dwukanałowego? Największą zaletą systemu dwukanałowego jest możliwość transportu aerozolu, która jest równa długości narzędzia, czego nie możemy uzyskać w systemie dwukanało-, jednokanałowym. Oznacza to, że minimalizacja, jest minimal, minimalne opóźnienie podawania. Dodatkowo przez użycie dyszy olejowej wewnątrz wrzeciona nie, nie następuje siła odśrodkowa, która utrudnia transport aerozolu, dzięki czemu możemy zastosować wyższe prędkości wrzeciona. W technologii jednokanałowej zużycie jest niższe niż w technologii dwukanałowej, natomiast kanał chłodzący jest również w technologii dwukanałowej zdecydowanie mniejszy.
Firma Blaser zajmuje się rozwiązaniami i produkcją olejów przeznaczonych do minimalnego smarowania. I tutaj chciałbym przedstawić trzy krótkie, ale tak, takie charakterystyczne rzeczy, które, które możemy, z którymi jak, jako firma możemy się pochwalić. Przy zastosowaniu produktu Wascomil M M S F A dwa bądź M Q L, tak jak wcześniej powiedziałem, w zależności, jest to w zależności od tłumaczenia. Przy obróbce odlewów ciśnieniowych z aluminium nastąpiła całkowita eliminacja procesu czyszczenia tych elementów, tych detali. Przy obróbce, drugim przykładem, przy obróbce odlewów aluminiowych o zawartości krzemu siedem procent można było trzykrotnie zwiększyć posuw narzędzia, zachowując tą samą prędkość skrawania, bądź przy obróbce stopów lotniczych, przy żebrowaniu skrzydła, wydłużono żywotność i trwałość narzędzia o sto procent przy zastosowaniu produktu do minimalnego smarowania firmy Blaser. Biorąc pod uwagę, że firma Blaser już kilka lat wskazuje trendy i pokazuje, jakie mogą być rozwiązania na rynku, byliśmy w stanie stworzyć rekomendacje dla tej branży. Tak jak wcześniej powiedziałem, głównie jest to branża samochodowa i lotnicza. Dzięki zastosowaniu produktów do minimalnego smarowania zawsze uzyskujemy większą trwałość narzędzia i zwiększamy produktywność dzięki na przykład braku operacji czyszczenia powierzchni. Podsumowując podstawy, jakie są podstawy do zastosowania technologii minimalnego smarowania? Zastosowanie jest opłacalne przy wielkoseryjnej produkcji. Musimy w tym momencie mieć zawsze na uwadze optymalizację tego procesu, czyli musimy z tyłu głowy mieć zawsze, że musi być odpowiednie urządzenie, odpowiednia obrabiarka, odpowiednie narzędzie, odpowiedni produkt, odpowiednie parametry. A wszystko to sprowadza się do tego, żeby nas zmniejszyć tarcie i odciąć ciepło. W tej chwili dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że kilka informacji było pomocnych i przybliżyło, z czym ten proces możemy, jak ten proces możemy ugryźć, z czym to można jeść. W tej chwili bardzo serdecznie zapraszam do zadawania pytań.
Jak, o już mam pierwsze pytanie, jak długo trwa wdrożenie tej technologii? Wdrożenie tej technologii to jest, no mówię, jest w zależności od tego, w jaki sposób decydujemy się na podawanie aerozolu, czy to jest podawanie zewnętrzne, czy podawanie wewnętrzne. Jeżeli chodzi o krótszą drogę, czyli podawanie zewnętrzne, można to uzyskać w ciągu jednego, dwóch dni możemy opanować tą technologię, ale musimy pamiętać, że jest to technologia podawania zewnętrznego, która ma, tak jak powiedziałem, swoje wady. Jeżeli chodzi o podawanie wewnętrzne, no to sam znam przypadki, że zastosowanie i wdrożenie tej technologii jest to minimum sześć miesięcy lub dłużej. Jakie jest zużycie oleju w procesie minimalnego smarowania? Również uzależnione jest to od technologii podawania oleju. Przyjmuje się, że zużycie jest od dziesięciu miligramów na godzinę do pół litra, czyli pięciuset miligramów na godzinę. Jak możliwa jest tak mała ilość środka smarnego, aby schłodzić proces obróbki? A właśnie w podstawie całego założenia M Q L jest to, żeby nie chłodzić procesu, lecz smarować obszar tarcia i zwiększyć zdolność redukcji powstawania ciepła. Po zastosowaniu dobrego oleju, oczywiście również mając na uwadze odpowiednie narzędzie, ta ilość ciepła generowana wskutek tarcia jest mniejsza i najważniejszym celem osiągnięcia i ograniczenia tego ciepła jest zwiększenie wydajności obróbki, tak aby ciepło nie przedostawało się do narzędzia i do przedmiotu obrabianego, ale żeby było odprowadzone z wiórami. To jest cała, całe założenie tej technologii. Czy można przystosować frezarkę mini-mill do podawania zewnętrznego i jaki jest orientacyjny koszt takiej adaptacji? Tak, frezarkę mini-mill można przystosować do podawania zewnętrznego przy zastosowaniu odpowiedniego, odpowiedniego urządzenia M Q L. Urządzenie nie jest dość, nie jest drogie. Orientacyjny koszt czegoś takiego, oczywiście w zależności od ilości dysz, powinien zmieścić się w kwocie, jak sądzę, do tysiąca pięciuset euro. Jakie materiały są najczęściej obrabiane metodą M Q L? Metodą M Q L najwięcej materiału obrabiamy stopów aluminium, jest to ponad siedemdziesiąt procent. Jeżeli chodzi o inne materiały, no to również są to materiały, które mają zastosowanie w przemyśle samochodowym, czyli stal i żeliwo. Te, tak w sumie ten, te trzy mm, materiały, aluminium, stal i żeliwo, to jest ponad dziewięćdziesiąt procent obróbki w chwili obecnej na świecie metodą M Q L. Czy pomagacie przy wdrożeniu tej metody? Tak, oczywiście pomagamy przy wdrożeniu tej metody, ale cały czas zwracam uwagę, że pomagamy przy wdrożeniu metody smarowania, podawania aerozolu metodą zewnętrzną. Widzę w chwili obecnej, że nie ma więcej pytań, także dziękuję wszystkim za zadane pytania. Dziękuję za poświęcony czas. W przypadku, gdybyście Państwo mieli więcej pytań, informacji, zapraszam do kontaktu z naszą firmą. Dziękuję wszystkim za poświęcony czas i życzę miłego, spokojnego popołudnia. Do widzenia.